Trzeba będzie przy nich posiedzieć, nie? A ten pewnie będzie...
No jak to, ja tam szanuję, jak ktoś lubi tam sobie sam, sam grzebać, to czemu nie?
Cześć, najpierw ogłoszenia, zajmie to chwilę. Będą albo z widokiem z tego, co ja widzę, albo z widokiem z giełdy. Większość plików udało się odzyskać tak z osiemdziesiąt procent, ale brakuje naprawy Omegi. Ale to nie jest jakiś duży problem. Surowe nagrania, tak jak wam mówiłem, są odzyskane, no ale muszę to wszystko poskładać, więc też chwilę to zajmie. No ale wrzucam wam tam filmiki, które tam miałem przygotowane trochę wcześniej. Jeżeli macie ochotę, to zaobserwujcie stronę Instagrama, link jest tam w opisie na dole pod filmem. Zamierzam zrobić sobie takie wyzwanie na jednej z tych stron właśnie i częściej wrzucać jakieś materiały, więc polajkujcie, obserwujcie. Filmiki będą w miarę regularnie. Niestety schodzi z tym wszystkim składaniem bardzo długo, najdłużej z naprawami. A niestety na wy oglądacie najmniej. Chociaż ja je bardzo lubię, no ale ja sam się na to pisałem, więc będę tutaj robił wszystko, co będę mógł. Przez ten uszkodzony dysk może się zmienić trochę kolejność filmików, ale chyba to nie jest jakiś wielki problem. Chociaż postaram się wszystko wrzucić w kolejności chronologicznej. Będą naprawy, będą znaleziska, które uważam za najlepsze w tym roku, a może nawet w ogóle. Więc obserwujcie, oglądajcie. Fajne, dość rzadkie. Będą, tak jak mówiłem, naprawy, ale naprawy będzie ich trochę mniej, ale za to będą naprawy, których jestem bardzo zadowolony, bo są to naprawy, których nikt nie chciał zrobić. No i też będą zegarki z giełdy w naprawach, także no ja uważam, że zrobiłem jakiś tam mały krok do przodu, więc, więc wam pokażę, o co chodzi. Lajkowaliście i pisaliście ostatnio, że filmik z giełdy jest bardzo spoko, więc wrzucam wam kolejny. Tak jak widać, były to jeszcze ostatnie dni słońca, także patrzcie na ten ładny widok, nie to co za oknem. No i zapraszam was do oglądania.
Pięć minut.
Tu można w prawo, ale na razie idę prosto.
Ludzie, słuchaj, ludzie się przyglądają. No koniec świata, ale odzywa się do mnie, rozmawia.
Jeszcze to wyrzucę tak.
Cztery i pół. Taki bagnet? Ten Jak ta solidarność się ceni? dwieście dwadzieścia złotych.
Nie no, w pudło to nie będę wchodził.
Stuwa. O, wow. Ale żeś trafił. Nie wiem, dwie stówy. Stuwa. Stuwa biorę. Mówisz? Piękny. Kurczę, jakbym miał kurczę takiego Polska, to bym sobie kupił właśnie. Sobie go na... Nie, no to możemy po osiem dych porobić. sto sześćdziesiąt. Mam.
W jakiej cenie?
osiemdziesiąt złotych. No. Czyli masz na tego, do Regisa.
Mhm.
Ciężko.
Teraz to ja mam już co innego na myśli. Ja mówię, syna się spodziewam za trzy miesiące, więc wiesz, dziękować, dziękować.
A, gratuluję. Moje gratulacje. Tak samo.
Która była?
Dobra, to zobaczymy jeszcze.
Nie mam pojęcia. Znaczy coś wyciągam więcej rzeczy, ale czy figurek więcej jest, nie wiem.
Obce ciało, kurwa, nagle. Ale to nie ona.
Cześć.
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 To już jest po zawodach.
A, Mogłem, tylko nadwolne wziąłem, ale patrzę rano, znaczy rano, jeszcze wieczorem patrzyłem, że niby od siódmej do ósmej miało padać tutaj.
Nie mogłeś jeszcze. I tak było.
Tak było. I mówię, no to pewnie nikt nie przyjedzie tutaj się wystawiać w ogóle, nie? To mówię, a... Tak? Mówię, a...
A widzisz? Tu się nic nie ukryje. Tu się nic nie ukryje. No. Obiadek, żeby zjedli, żeśmy mogli już zjeść.
Błonek z jakiej cenie?
Dwie i pół. No to nie będę bronił.
Tego nie.
Nie, to trochę za dużo. Ja już muszę...
Tam tą baterię można
najmniejszego.
To ja ci poradzę, to zaraz napierdalaj.
My tam przyjechaliśmy w ten piątek.
Nie?
Tak, w sensie on teraz jest dostępny ten merch na stronie, ale drożej trochę jeszcze.
No.
Fajną kolekcję zbudować i tego jest naprawdę multum wersji rozbudowy, nie?
Dużo, dużo jest. Yy, Tak jak tutaj, to są lata siedemdziesiąte, to są lata sześćdziesiąte, pierwsze multikalendarze.
No. Super, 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 no gratuluję, nie? Dzięki wielkie na razie, miłego. Proszę.
Zegarki w jakiej cenie?
pięćdziesiąt.
Ile taka sumiarka?
sto pięćdziesiąt dolarów.
Stara jakaś chyba, nie?
Proszę?
Stara jakaś taka.
Tak, tak.
Mhm.
I zamieni pan kosiarkę na podkaszarkę na, na las.
Nie, ja mam taką.
Mm. Ale ja powiem panu tak, że to tak jak, jak człowiek jest nauczony.
Można wybrać, przebierać, może akurat będzie jakiś złoty strzał.
Ale co, tu same szroty pewnie takie, nie?
Same takie, tak, tak. No.
Jakieś Casio czy coś? A widziałem, widziałem, no. Jakieś Casio starsze się trafią tu, czy raczej nie?
No to po prostu. No wie pan, no trzeba szukać, no. Czasami różne, kiedyś tu pan znalazł taki, kurczę, hej, zegarek. To...
Panie.
A to co to jest? Jakaś szpilka pani, tak?
Co?
Rączkę taką.
Nie, da się naciągnąć.
Nie wiem, czy wsadzi.
Delikatnie, żeby mi pan ceny nie urywał z zegarka.
A tu nie był, a jest, jest. Nie, nie ruszałem. Tylko patrzę, bo tu jest naderwana ta bransoletka właśnie.
No to coś spuszczę, jak się panu podoba. I...
Ale tu jest problem z tym paskiem po prostu, nie?
Ma pani lupę?
A nie mam.
Chyba nic.
No to chyba to nie, to jest to, żeby szukać, może akurat.
Chyba nic. No właśnie, a to trzeba by stracić czasu tyle.
Rzadkość, bo jak przykładowo było Gaba Warszawa, to tylko tarcza była, nie?
No. Werki są bardzo mało, no.
Nie?
Już ja kupił takie...
To, to fajna rzecz.
No.
Rzadko.
No, pierwszy raz się zdarzyło na giełdzie tym.
No to już widział, ale to, to jest rzadkie, nie?
No. No.
Ile?
Pięć dych. To trzeba gumki wyczyścić.
To nic. Dziękuję i spokojnego dnia.
Gumki albo kondensatory. A to Seiko co mu?
Chodzi tylko z te, te, te dziesiętne sekundy. Jak się włączy stoper, to chodzi, a reszta stoi.
Mhm.
Nie, to, ale to jest to, to naprawdę było po trzy cztery dychy takie, nie? Ale to jest rzadki, rzadki ten kaliber, nie?
No właśnie.
Ale siedem A dwadzieścia osiem, nie? No nie będę cyganiu kłamał, że baterię wymienić albo co, ja to no.
Nie, nie, nie. Ja od pana brałem kilka razy, to zawsze jest tam informacja co i jak.
Tytanie cały.
A to nie na moją rękę. No, kowadło.
O, jeszcze luz.
Ale za duży, za duży jest.
<laughs>
No, źle to wygląda.
No,
Ja to takie mniejsze wolę. Ale ładny, bardzo ładny. W sumie nie widziałem takiego wcześniej, nie?
jest też ciekawy, nie? Ale nie wiem, co go boli.
A co jest w środku?
To jest ta E S A, ten elektryk, nie? Ten z balansem.
Aha, że ma balans i ten, i kwarca, dobra.
Tak. Tak, tak. To mam Tissota, dokładnie ten sam, nie? Tutaj.
Mhm.
Ale jest na chodzie ten Tissot, tylko data nie chodzi. To jest za ta dobre pieniądze bym go oddał. Ale to, to przeważnie, jak długo leży ten, to tylko trzeba benzynką delikatnie no częstować, częstować i puści to, nie? Przeważnie.
No, tylko właśnie tutaj on nie idzie na tych, na głównych, nie?
Nie, nie chodzi nagle.
On tu stoi też, no.
Może, powiem ci szczerze, może być cewka walnięta, nie? Tu są trzy cewki.
No. Cztery, a nie, może są w tym trzy rzeczywiście, a w tamtym były cztery, nie?
No. Albo cztery, nie wiem, są, ale trzy na pewno są. Ale te mechanizmy można robić, bo te siedem T to są plastiki, to są od dupy rozbić, nie? Te siedem T. Z literką T.
No, no, no.
No. Zobacz sobie na necie, po ile one chodzą.
Ja wiem, tylko,
One, one kurde, wołają i trzysta euro za te zegarki.
tylko to trzeba zrobić, a jeżeli tu jest cewka, no to cewka jest nie do dostania, nie?
O.
A to jest znowu lutowanie jakiejś cewki, czy...
Trzeba mieć podkład najlepiej, nie?
No właśnie, ja nie, nie mam tych, tych...
No.
Zobaczę sobie tego, co jest w środku, jak to wygląda.
Co to jest? No dobra.
Yy, ta Zentra.
Co tu jeszcze? A ten Citizen ile?
Sześć stów, ale to już do wzięcia. To już bez sądu.
Mhm. Ale stalówka nie? Czy tytan? Tytan.
Tytan. No już czuje pan, że na tą wielkość jest bardzo letki, nie?
Tak, tak.
Stan, pozłota cała, nic tam nie jest ten, a to jest Hamilton.
Nie, oni byli rok samolotem kiedyś.
Tam pisze Zentra, ale to jest Hamilton.
Mm. A te po ile są?
Za obydwa pięć dych ci dam. No to, to za ten sam pasek, jak gdzieś będziesz potrzebować, to już jest ten. Bo z tymi wycięciami to później są kłopoty, nie?
A za osiemdziesiąt trzy?
No to masz i tak za stówkę naprawdę bardzo dobrą cenę.
To za dziewięćdziesiąt trzy.
Same te vintage, te bransolety to...
Wiem, znaczy no, trzeba będzie przy nich posiedzieć, nie? A ten pewnie będzie...
No jak to... Ja tam szanuję, jak ktoś lubi tam sobie sam, sam grzebać, to czemu nie?
Po prostu coś czuję, że to Seiko będzie czekało na drugie Seiko, aż się złoży dwa z jednego.
No ale choćby sam, wiesz, sam, sama tarcza, nie? Już jest warta, nie?
Tak, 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 no.
Bo tarcza jest okej, nie?
Ale może coś się wymyśli.
Teraz tak. Jak to wyciągnąć? Tak? I wtedy, dobra, zaraz.
Trzeba raz, że...
Tylko mi też chodzi o to, że to jest nocka.
Dobra, dzięki.
Zobacz.
Dziękuję bardzo.
Sportowej, tak? Tam do góry. A Katowice zaraz panu pokażę jeszcze. Momencik.
czterdzieści złotych.
No to ja ci mówiłem. W czterdziestym pierwszym roku. Dokładnie.
Yy, idę sobie usiąść coś zjeść i sprawdzę, najwyżej to dogram. Ja jem właśnie domową jagodziankę i nagram wam podsumowanie przy konarze. I co dzisiaj? Już wam pokazuję. Na początek, na początek, chyba pod koniec już giełdy, trafiłem to. Casio. On coś tam teraz nie styka. Seiko uszkodzone. I Zentra uszkodzona. <clears throat> Casio. Świetny Casio, bardzo ładny Casio. Szkło wiadomo do wymiany, ale stalowe, zakręcane. Przyciski chodzą bardzo gładko, więc tutaj nie ma dużego syfu, więc nie był zalany ani zawilgocony. Yy, o, znowu zaczął działać. Kwestia przeczyszczenia styków, kwestia masy gdzieś tam pewnie i tych gumek, tak jak mówił, nie? Do zrobienia, jakaś polerka, te sprawy do noszenia. Fajne Casio, stare Casio. Nie wiem dokładnie jakie to lata, ale, ale tutaj macie dekiel, możecie sobie sprawdzić. A jak nie, no to ja tutaj wypiszę. W sumie gdzieś tutaj podam. Seiko. Rzeczywiście jest to bardzo rzadki mechanizm. No już chwilę. Few moments later. Dobra, odkręciłem. Jak widać, bardzo ładny stan. Bardzo fajny mechanizm, stary. Mm, coś tu nie styka, może gdzieś ścieżka któraś uszkodzona, ale jak widzicie, stoper działa, a mi, a sekundnik nie, ale jeszcze chwilę. Gdy stoper chodzi, to wyczuwa ruch, ale gdy nie, gdy nie chodzi stoper, no to nie wyczuwa. A też powinno wyczuwać, więc y, ja mam podejrzenia takie, że to jest akurat od stopera, więc nie wiem, czemu to nie chodzi. Tam są różne cewki do każdego tego. Więc ja mam podejrzenia takie, że jest uszko... No dobra, tu chodzi. Ale ten mały nie chodzi jeszcze. On tutaj nie chodzi, więc albo jest coś z silnikiem, albo z cewką. No zobaczę. Tak czy siak na części spoko, bo tam śmieszne pieniądze wyszły za trzy. Yy, dziewięć dych. dziewięć dych za trzy, czyli trzy dychy za sztukę. To jest ten. I tu jest bardzo fajny. On w ogóle nie ma tutaj blaszki, więc nie ma obiegu, yy, nie ma zamkniętego obiegu, więc na pewno nie, nie działałby nawet z tą baterią. Yy, ale nawet gdy tutaj złączę tą blaszkę gdziekolwiek, to dalej nie ma tego, nie ma żadnych tych. Bardzo ciekawy mechanizm. On tutaj strasznie ciężko chodzi, on powinien lżej chodzić, więc możliwe, że wystarczy go umyć. Zobaczymy. Zobaczę, fajny jest. Chciałem zawsze taki mechanizm mieć i naprawić, więc będzie na czym ćwiczyć.
Tu są pewnie jakieś wady jego wypisane, czego nie rozumiem. No i co, dogrywam wam jeszcze zakończenie, bo byłem bardzo zmęczony i zapomniałem. Możliwe, że każdy z tych zegarków dzisiaj doczeka się naprawy osobnego filmiku. Dzięki za oglądanie, zostawcie coś po sobie na dole. No i na razie.